Nowy wymiar aerodynamiki. Nowy Actros nic sobie nie robi z oporu powietrza. Konstruując nowego Actrosa, wyczerpującym testom aerodynamicznym poddawaliśmy każdy najmniejszy element kabiny kierowcy i jeśli było to konieczne, radykalnie go poprawialiśmy, tak aby w jak największym stopniu zredukować opór aerodynamiczny i tym samym zmniejszyć zużycie paliwa. Surową konstrukcję poddawaliśmy precyzyjnym próbom w tunelu aerodynamicznym, a także symulacjom 3D. Tym sposobem udało się zdecydowanie poprawić opływ powietrza wokół kabiny kierowcy. Ważnym elementem jest też oczywiście regulowany spoiler dachowy, który umożliwia doskonałe dopasowanie linii dachu kabiny do przyłączonej naczepy. Wyniki pracy nad optymalizacją aerodynamiki są szczególnie dobrze widoczne na przykładzie kabiny Stream Space. Spoiler dachowy, dostępny również dla pojazdów o wysokości całkowitej nieprzekraczającej 4,5 metra, a także spoilery boczne w połączeniu ze zoptymalizowanym kształtem dachu zapewniają kolejne oszczędności paliwa. Dalsze usprawnienia aerodynamiczne osiągnięto dzięki większemu nachyleniu szyby przedniej oraz optymalnym rozwiązaniom techniczno-konstrukcyjnym zastosowanym w zderzakach i dolnym spoilerze przednim. Dzięki aerodynamicznemu ukształtowaniu osłon na słupkach przednich oraz udoskonalonym bocznym prowadnicom strug powietrza, które dodatkowo zmniejszają zanieczyszczenie boków kabiny. Dzięki zastosowaniu aerodynamicznej bocznej osłony podwozia, która efektywnie prowadzi pęd powietrza pod pojazdem. Do poprawy właściwości aerodynamicznych przyczyniają się też nowe przedłużenia drzwi, zoptymalizowane pod kątem oporu powietrza osłony przeciwrozbryzgowe w nadkolach, a także aerodynamiczne osłony międzyosiowe między pierwszą a drugą osią. Ponadto zastosowano żaluzję osłony chłodnicy, która elektronicznie reguluje zapotrzebowanie na chłodzenie silnika i w stanie zamkniętym również przyczynia się do optymalizacji aerodynamicznej.